I zobaczmy, drogie barany, co u Was, co marzec chce powiedzieć, jeżeli chodzi o Wasz znak, czy o wpływy gdzieś tutaj właśnie dla wszystkich baranów. Miesiąc marzec 2024 dla znaku zodiaku baran. No, sama się odkryła, słuchajcie. Co jest wyzwanie w miesiącu marcu dla baranów? Wyzwanie dla barana. Trudność dla barana w marcu. Zobaczmy radę. Tu już widzę, macie trójkę buław i rada. No i słuchajcie, trójka buław i diabeł. Tu jest taki mocno ten diabeł, taki, widzicie, no <laughs> mocno, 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 z mocnym jest tupnięciem, z mocnym przekazem są te karty, dlatego z nimi trzeba tak bardzo ostrożnie, ale są dosadne. Tutaj w tle coś, słuchajcie, się umyka, coś gdzieś może się zamyka, coś być może wymaga przyspieszenia ku temu, żeby to też zamknąć. Dla niektórych baranów coś rąbnęło, tak powiem, coś rąbnęło brzydko, coś się tutaj inaczej zapaliło szybko do działania, było nawet z pomysłem jakiejś kobiety, o tak powiem. Jakaś kobieta dała pomysł, dała inicjatywę. Kobieta spod znaku wody, kobieta, która gdzieś może coś ożywiła, może coś, co gdzieś było na pewnym wyczerpaniu, podjęła się jakiegoś, słuchajcie, zaangażowania, może coś wrzuciła życie, coś wrzuciła jakąś iskrę, coś wrzuciła jakąś, no albo właśnie wrzuciła też i zapałkę do tego, żeby coś było niezbyt udane, słuchajcie, bo tu się wieża pokazuje. A więc albo tutaj dla kogoś była taka sytuacja, w której jakaś osoba faktycznie rozpaliła i zgasiła i może być to różna, słuchajcie, historia. Mogą być to też rzeczy po prostu materialne, niekoniecznie tylko i wyłącznie te namiętne czy sercowe, ale w dużej mierze mogą oznaczać właśnie przede wszystkim tego aspektu. A ja nie rozbijam od jakiegoś czasu, słuchajcie, czy na sercowe, czy na zawodowe ze względu na czas, bo lecimy, lecimy, pędzimy. Słuchajcie, twórca. A więc ten miesiąc wymagać będzie, czy będzie stawiał przed Tobą 23, jak widzisz, pozycję tych kart. A więc, drogi baranie, bierz życie <laughs> w swoją inicjatywę, bierz się za to, co jest Twoją wizją. A więc tutaj może być to miesiąc wizji Twoich, czyichś, może się pojawiać bardzo dużo też perspektyw nowych, z chęcią także zamknięcia się i odcięcia być może od tych, które już dawno wygasły lub które są stare. A więc będziecie chciały, drogie barany, gdzieś tutaj się odsuwać od tego, co jest niekorzystne, co jest już dawno no, w historii, co nie do końca być może spełnia Wasze oczekiwania, co powoduje, że cały czas gdzieś gaśniecie albo że szukacie tego, co jest lepszym szczęściem dla Was. A więc nie będziecie się przejmować, będziecie szukać nowych możliwości, będziecie chętni, żeby podejmować się nowych kontaktów. Co jest wyzwaniem dla Was w miesiącu? No właśnie, miesiąc marzec. Wyzwaniem dla Was, trudnością, jeszcze zobaczmy. No i rada, rada, rada. <laughs> Rada, słuchajcie, no fajnie. Powiem w ten sposób. Wyzwaniem dla Was w tym miesiącu jest to, żebyś był młodszy niż starszy.
Bo to jest Twoja rada, a więc również odmłodź, naucz się inaczej, wchodzić bardziej spontanicznie w pewne sytuacje, zdobądź zaufanie. Bądź także takim człowiekiem, który ma zasady i który też jest godny zaufania, żeby też przyciągnąć to, co jest świeże, to, co jest dla Ciebie dobre. Prośbą na ten miesiąc dla Ciebie jest to, żeby patrzeć obiektywnie, uczciwie przede wszystkim. A więc nie szastać słowem, nie być osobą, która nie dotrzymuje obietnic, aby gdzieś tutaj, słuchaj, się nie zapętlić w taki samozachwyt, czy też samozaufanie do rzeczy, które tak naprawdę kierują Tobą przez siły wyższe, przez te siły niekiedy, jeżeli wierzysz boskie, jeżeli masz inną wizję na siebie, to być może te, które są Twoją właśnie wizją, te, z którymi się utożsamiasz. A więc też im nie zaprzeczaj, też nie rób im pod prąd. Musisz być w tym miesiącu jakąś taką, słuchaj, filarem jakiejś nieskazitelności, mi się tak tutaj pokazuje. Zwłaszcza, że radą dla Ciebie jest as mieczy, a więc as prawdy, as takiego wybawienia, as czasami odcięcia, przecięcia, podpisania czegoś na nowo również. A więc mam wrażenie, że albo tutaj się zaczyna dla Ciebie nowy etap lub budowanie nowego świata w oparciu o to, kim naprawdę jesteś. I może przyjść do Ciebie z dużym zaskoczeniem jakaś przygodowość, która sprawi, że Ty zostaniesz postawiony przed koniecznością pokazania prawdziwej twarzy być może swojej. Zwłaszcza, że społeczności się tu pokazują w tym miesiącu, a więc społecznie możesz być albo wywołany do tablicy, żeby się przyłączyć, żeby być, żeby uczestniczyć, żeby wykazać się jakąś taką siłą także prawości i prawdziwości. Ale może być też tak, że i względy społeczne będą Cię kształtować w tym miesiącu, sprawdzać Twoją gotowość do tego, na ile jesteś społeczny, a na ile jesteś aspołeczny. Jak postrzegasz, jak szanujesz ludzi także. To może być też źródło albo też pewnego rodzaju odbicie tego, co faktycznie Ty czynisz, tego, w co faktycznie Ty wierzysz. A więc nie chcę powiedzieć, że wszystko w Twoich rękach w tym miesiącu, ale bardzo wiele, drogi baranie, do tego, żeby podjąć jakieś, może nie tyle decyzje, ale żeby coś wymyślić, żeby coś wykoncypować, żeby z czymś wyjść do ludzi, albo żeby ludzie do Ciebie chcieli przyjść lub żeby przyszło do Ciebie to, co Ty potrzebujesz, żeby jeszcze bardziej się umocnić. Radą dla Ciebie jest to, żebyś szedł bez nastawienia, ale żebyś szedł ze sobą, żebyś nie szedł z kimś innym, żebyś nie... Z przyjacielem oczywiście, miej serce i patrzaj w serce, ale to jest karta, która przede wszystkim mówi: oceń wyraźnie skalę ryzyka, oceń także skalę powodzenia pewnych rzeczy, jeżeli w coś wchodzisz, świadomie, racjonalnie i obiektywnie. Bądź uczciwy, nie szastaj słowem, nie szastaj energią, nie wykorzystuj słabości swoich i czyichś i nie bądź kreatorem niesłusznych zasad. Podchodź innowacyjnie, ale nie podchodź nieodpowiedzialnie. To jest dla Ciebie też rada tego miesiąca, a więc nie przeginaj, jeżeli chodzi o swoją wszechwiedzę, czy wszechmądrość, czy wszechobecność. Nie popadaj w samozachwyt. Postaraj się dzielić przygodę także z tymi, którzy są Twoimi kompanami, choćby oni się nie wpisywali w obraz lub oczekiwania Twoich zasad, dlaczego postrzegasz ich jako tych, a nie jako innych. Skomplikowane, słuchajcie, dziwnie to wyszło, ale taką miałam wizję. Tak się gdzieś tutaj pokazuje dla Was, drogie byki. A więc trzymajcie się, działajcie. Dzisiaj bez karty takiej wzmacniającej przekazowej, ponieważ te elementy już są dosyć mocno silne, a więc czerpcie z tego, co jest prawdziwe, co jest autentyczne, co jest krystaliczne, co jest także czasami trudne, harde, ciężkie, ale ma sens i jest zasadne, faktyczne, obiektywne, uczciwe, jasne, mocne i sprawiedliwe. Taki jest dla Was przekaz. Bądź uczciwy, bądź prawdziwy, bądź tylko i wyłącznie sobą. Ten miesiąc też może chcieć trochę jakby wykorzystywać Twoją naiwność, a więc też uważaj na bycie naiwnym i zwracaj uwagę na to, co tworzysz, czego sobie życzysz, co otacza Ciebie, jeżeli chodzi o manifestowanie tego świata. Taki miesiąc dla Was. Ciekawy, ciekawy. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!